Cześć, witaj, witajcie drodzy widzowie kanału Kaktus i Jorgen. Jak widzicie, mam tutaj Fafcia, wierny widz kanału, obserwator kaktusów na straży. Dzisiaj umyty, pieszczoch. No to co, lecimy na skalniak. A skalniak zaczniemy od oglądania, podziwiania kaktusów mrozoodpornych, opuncji. Już w gruncie ukorzeniają się, szykują się na sezon Peryskopis z tyłu i Echinopsis erisa. Coś wspominałem w poprzednim odcinku o ananasie, ale go nie pokazałem zbytnio. Teraz od proszę, ananas. Ze sklepu kupiony owoc, ucięta główka, rozeta, wsadzona do ziemi i sobie rośnie. Następnie, jak widać, rozchodnik już przestał kwitnąć, ale rojnik zabiera się do kwitnienia. Taka kapusta. Następnie opuncje mrozoodporne, pozostałość Echinopsis, szczepeczki małe, no i opuncje. W oddali kwitnie na żółto, opuncja ciernista. Za moment spróbuję się do niej dostać. Pozostałe rośliny nie kwitną, a raczej pokładają swoją energię we wzrost, w rozrost. Opuncja, malmiriena, Echinopsis, o właśnie, malmiriena ma kwiaty, jeszcze kwitnie. Są i owoce, ale o nich w następnym odcinku. Aloes. Martwiłem się, że słońce go spali, ale po dwóch i pół tygodnia w gruncie zaczyna wypuszczać zielone człony, liście z rozety. Mniejsze sadzonki niestety wolniej przyzwyczajają się do słońca, ale również widzę u nich w środku zielon, zielony chlorofil, tak? Czyli roślina nie zamarła. Echinopsis erisa kwitł mi, ale z racji, że był obok kaktusa, to pąk kwiatowy nie rozwinął się do końca. Trzeba kontrolować jednak pąki. W międzyczasie chwasty rosną, ale to do wyplewienia. To co? Próbujemy do tej opuncji się jakoś dostać. W międzyczasie budowlańcy troszkę hałasują, no ale cóż, wolna niedziela. Aha, złapiemy ostrość. Coś tam widać, ale to nie jest to. Spróbuję ją podnieść. Hop. Jest. Taki ładny, saldynowy kolor.
Między innymi opuncji, echinopsis, malmirieny pojawi się sprzedaż, czy też rozdanie, jeszcze nie wiem czy w formie nagród, ale spokojnie, pojawi się między wrześniem a październikiem informacja o możliwości wysyłki, czy też po prostu zakupu szczepek, małych roślin, sadzonek, co by wesprzeć ten kanał, czy też rozwój mojej pasji. Również od października przeprowadzam się do Lublina, więc tam będziecie mogli mnie spotkać, bo jest część widowni z Lublina, która może się podzielić, czy też wymienić się doświadczeniem oraz pasją. Planuję dołączyć do Polskiego Towarzystwa Miłośników Kaktusów, gdzie będą cykliczne odbywały się spotkania właśnie z kaktusiarzami, hodowcami, bądź też wyjazdy do różnych ogrodów botanicznych, z których planuję zrzucać, wrzucać do YouTube'a krótkie filmiki, materiały, jak to wyglądało, jak to przebiega, jak to u kogo rośnie. Trzymajcie się pozytywnie i cześć.
Czytał Jorgen Kaktus. Bajo.